Raz, dwa, trzy. Tak, to jej. Chcę być sobą w tych tekstach, zwykłą osobą, pokazać swą osobowość ukrytą, lecz to nie nowość. Będąc bogatym w pomysłowość, osiągam granice, wykorzystując swą młodość, rozum, charakter, uczucia i postanowienia przelewam w tekst. Wokół mgnienia jestem tu sam, więc gram. A, piękne jak mały jest świat, nie stojąc w tłumie stoję solo niczym paproć i kwiat. W słowach jestem świeży, młody geniusz patrzący w przyszłość, on w to wierzy. Jestem ja, zwrotka i nic poza tym, prosta droga do zostania kimś więcej wartym. A, mój luźny vibe, skromny niczym wokół mnie hype. Słowami oddaję swój świat, gdyby to były szachy, byłby szachmat. Wiele rzeczy i spraw nierozwikłane, wśród ptaków byłbym bocianem, przynosząc dobrą nowinę, a w wersach prostą rozkminę. A, piękne jak mały jest świat, nie stojąc w tłumie stoję solo niczym paproć i kwiat. W słowach jestem świeży, młody geniusz patrzący w przyszłość, on w to wierzy. Jestem ja, zwrotka i nic poza tym, prosta droga do zostania kimś więcej wartym. Kieruję się pozytywnymi wartościami, nie zadowalam skromnymi ilościami. Za każdą zwrotką idzie przekaz, niczym uliczny drogowskaz. Wbijając na wers, włączam kierunkowskaz. Droga prosta, kierunek sukces, nic mnie nie powstrzyma. Będąc na fali, stojąc przy burcie, twardo się jej trzymam. A, piękne jak mały jest świat, nie stojąc w tłumie stoję solo niczym paproć i kwiat. W słowach jestem świeży, młody geniusz patrzący w przyszłość, on w to wierzy. A, piękne jak mały jest świat, nie stojąc w tłumie stoję solo niczym paproć i kwiat. W słowach jestem świeży, młody geniusz patrzący w przyszłość, on w to wierzy. Jestem ja, zwrotka i nic poza tym, prosta droga do zostania kimś więcej wartym. Mm. Piękne jak mały jest świat.